Dzisiejsza umowa między CPK a Polską Grupą Energetyczną dotyczy zapewnienia mediów energii, ciepła, również chłodu dla samego lotniska, Airport City i węzła przesiadkowego.
Wszystkie te usługi będą świadczone w minimalnym obciążeniem dla środowiska naturalnego. Wątki związane z ochroną środowiska, które braliśmy pod uwagę od samego początku w pracach nad Centralnym Portem Komunikacyjnym, teraz zaczynają mieć coraz większe znaczenie również w powszechnej debacie, tak w Polsce, jak w Europie.
Będzie to elektrociepłownia o mocy od 60 do 100 MW. Będzie to największe źródło produkcji chłodu w Polsce o takiej mocy. Będą jak najmniejsze straty, będzie to niskoemisyjna jednostka. Jednocześnie będzie miała wsparcie OZE. Planujemy tam farmę fotowoltaiczną, przynajmniej na dzisiaj. Zapewniam Państwa, że Centralny Port Komunikacyjny będzie bezpieczny energetycznie i będzie także emitował z niskoemisyjnych źródeł energii.
To również przykład synergii spółek Skarbu Państwa. Największe polskie lotnisko i największa grupa energetyczna łączą siły.